Cześć kochani, cześć gwiazdy, witajcie na kanale Kinga Fortissima. Przyjechaliśmy wreszcie na Mazury. Po kilku miesiącach nieobecności, rzadko nam się zdarza, żeby tak długo na Mazurach nie być. Przyjechaliśmy na powitanie wiosny. Przyjechaliśmy na urodziny naszego kolegi i zapowiada się wspaniały weekend. Ja już zaczęłam, od razu jak tylko przyjechaliśmy. Zabrałam perłę na spacer, żeby zobaczyć, co słychać w lesie. Czy już tutaj wiosnę widać? Zaraz zobaczymy. No i jak, perełka, widać tą wiosnę? Czy nie widać? Jeszcze dosyć szaro w lesie. W Warszawie już zielono, ale wiecie, na Mazurach zawsze się robi e, później wiosna, bo jest po prostu zimniej tutaj. Dobra, słuchajcie, mamy to. Nie wiem, na ile widać w tym tempie. Perła, zwolnij trochę. Musimy wiosnę pokazać. Stój, perełko, stój, bo musimy nagrać. Tak, wiem, że się denerwujesz, ale musimy. Są zawilce i przylaszczki. Czyli mamy ślady wiosny. A perlisko nosi. Nosi mnie, nosi wiosennie. Szatanico moja. <laughs> Ale piękne. Chyba wam pokażę, jak będę na spacerze na własnych nogach. Bo z tym pioruniszczem się nie da. A zwróćcie tylko uwagę, jak się zmienia końska dynamika, jak już się wraca do stajni. Nagle są uszy postawione, cała szczęśliwa. Werwy dostała po prostu. Perła tyle niuchu mały. Tak, ja wiem, że ty znasz wszystkie drogi do domku, które prowadzą na świecie po prostu. Tak, z końca świata byś do tej stajni trafiła. Perła jest kluchą po zimie. <laughs> Jeszcze futro zimowe, jest jeszcze cała kudłata. Więc tylko troszkę pokłusowałyśmy. Tak naprawdę spacerujemy, dosłownie spacerujemy. A kobyłka się spociła. Kto się spocił? Kto nie ma kondycji? Nie mam kondycji, też się spociłam, przyznam się szczerze. A naprawdę dosłownie było troszkę kłusu, zero galopów, po prostu sobie zrobiłyśmy powolne zwiedzanie. Ale po prostu jestem mokra jak, jak, jak ruda mysz. Ale proszę pani, proszę pani, ja już nie mam więcej cukierku, to jest moja ręka, nie zżeraj mi ręki. Nie ma więcej. I tak jesteś grubasica. <laughs> Spocił. No proszę bardzo, tu jest dowód, w jakiej jesteśmy kondycji. Ja nie będę pokazywała. Co, Perlisko? Nie ma więcej cuksiów. Nie. Zabieraj tego nocha. Tego nocha. Za to u pani Wanny wiosna totalna. Bratki, żonkile. Podobno krokusy już przekwitły. Ogródek w naszym domku wygląda za to totalnie wiosennie. Zobaczcie, jak pięknie.
Ale pewne rzeczy się nie zmieniają, czy w Warszawie, czy na Mazurach. Wszyscy wstali. Wszyscy już wstali. Tylko jedna tutaj mała osóbka nie chce wstać. No i tam Stefcia się jeszcze kokosi, ale Stefcia się kokosi, a ktoś tutaj ewidentnie nie chce iść na spacer do lasu. Idziemy na spacerek do lasu? Idziemy na spacerek do lasu? Mimi, no chodź. No nie można całe życie spać w łóżku, chodź.
Wstajemy.
Wstajecie? Zaczynamy kolejny dzień na Mazurach, nasz weekendowy. I zaczynamy od spaceru jeszcze przed śniadaniem. Bo taka wiosna aż się prosi o spacery. Co prawda jest pochmurno i chłodniej niż wczoraj. No ale przecież to nas nie powstrzyma. O, i teraz może wam pokażę wreszcie zawilce i przylaszczki. Wczoraj jak byłam z Perłą na spacerku, to były już zwinięte płatki, zamknięte na noc. A teraz rano się rozwinęły w poszukiwaniu słońca, które mamy nadzieję wyjdzie. Ale piękne są. Uwielbiam przylaszczki. No taki spacer rano po lesie to jest bajka. Nawet zobaczcie, że Mimi się wreszcie rozbudziła. <laughs> Mimi się rozbudziła wreszcie, księżniczka nasza. Początek spaceru, ona już ma język do pasa. Dobra, Stefan, chodź, bo zobacz, jak tata się wysforował.
O Jezu.
Przynieś. No tak, ten pies tak za portowaniem to nie bardzo. Dawaj patyka.
Ale zielona trawka.
Kto ma takiego najfajniejszego patyka z całego lasu? Co, zdenerwowałeś się, że te psy ci biegają po pastwisku, tak? Musicie się opanować. Mimi z kumplami i koleżankami. Co, kochanie? Jesteś głupolem. To widzę, że tutaj zaraz będzie wychowywanie konia. Dobry pies. Co, ma dać spokój, tak? Wy się chcecie bawić i koniec. I nie będzie żadnego straszenia piesków, tak? Super jesteś! Kto jest takim obrońcą swoich kumpli? <laughs> No sorry. Sorry. Dobra, przestańcie te konie denerwować, naprawdę.
To nie masz prędkości buldożej i zwrotności, nawet ty. Na Mazurach wiosna, czyli prawie lato, czyli chyba najwyższy czas, żeby się wykąpać. Kochani, oczywiście nie ma tak, żeby nie wejść do jeziora, niezależnie czy jest minus dziesięć, czy jest zero, czy tak jak dzisiaj jedenaście stopni. Jest absolutnie bosko.
Ale zimno.
Trochę się łapać. No ciebie tak, chodź, dwa, dwa, kucaj, dwa, trzy, dwa, cztery, dwa, pięć, dwa, sześć, dwa, siedem. Zanurzaj się! Zanurzaj się, no! Już raz! Ale piękna jaskółka, róża. Super!
Zrobiłam cztery razy na tej szarej.
Łobuzy na bieżni. Stefa, pokaż. Jaskółę, ślicznie.
Trzeba najmniej
Raz, dwa,
cztery już.
trzy. Brawo! Mimi, a kiedy ty? Mimusiu, a kiedy ty? Brawo, Stefa. Tutaj, słuchajcie, jest już niezbity dowód na to, że wiosna przyszła. Cześć, kochany! Przyleciałeś! Obiadek w Kadzidłowie. Stefka z Maurycem się stęsknili strasznie za sobą, <laughs> bo się nie widzieli od nart. No słuchajcie, pada, ale to nam w ogóle w niczym nie przeszkadza. Dotarliśmy wszyscy do Auberge. Jeszcze czekamy na Marka i na Patrycję, na Cypka i na Różę. Ale już oczywiście wesoło przy stole i się zastanawiamy, co zjemy pysznego, bo wiecie, że uwielbiamy tutaj jeść.
Taka włoska, włoska rodzina, nie?
Dzisiaj w dworze będzie pokaz zdjęć z Australii i historia o wielkiej podróży Aleksandra i Doroty. Koniecznie obejrzyjcie też wywiad z Aleksandrem i z Dorotą na kanale, bo jest naprawdę bardzo ciekawy o ludziach, którzy przyjechali tutaj, totalnie pokochali Mazury i stworzyli absolutnie wyjątkowe miejsce. A teraz ich dzieci już zdały maturę w szkole w Mikołajkach i wyjechali do Australii, obydwaj synowie. Także zrobili sobie wielką podróż z dzieciakami po Australii i o tym nam opowiedzą dzisiaj wieczorem.
Chwili przyleciał śmigłowiec, okazało się, zobaczono, że gdzieś tutaj pływał rekin z tych bull shark, czyli taki niebezpieczny rekin.
Bull shark.
W związku z tym wszystkich, bo tu z prawej strony tego nie widać, jest plaża. Wszyscy są ewakuowani z wody.
Dlaczego? Dlatego, że jak Holendrzy przepływali, yy, nie wiem, w siedemnastym wieku, to zobaczyli takie, co im się wydawało, że to są szczury.
Że wszędzie na tej wyspie jest po prostu masa szczurów, a stąd nazwa Rottnest, czyli gniazdo szczurów. Ale to wcale się nie okazały być szczury, tylko to są kwoki. Znaczy to się nazywa po angielsku quokkas.
To są, zaraz Państwo zobaczycie, takie małe, endemiczne zwierzątka, które żyją tylko i wyłącznie tam.
Tylko na tej wyspie.
Tylko na tej wyspie. Wyspa oczywiście, jak to wszystko w, w Australii, była wyspą, więzieniem, bo jedna Australia to było kiedyś jedno wielkie więzienie. Zwierząt żyli, wiedzą, ile one mają różnego rodzaju małych żyjątek, które żyją na siebie, na sobie.
Ale śliczna.
Tak?
Jak się nazywa? Jak się nazywa?
Najlepsza rzecz, jaką, jeżeli mogę doradzić na wyprawach, są skrzynki. W skrzynki wchodzi wszystko i mamy zawsze porządek. Przy okazji, jak leje deszcz, no to tu Kuba okazał się, że będzie fryzjerem, Marysia przed podróżą, bo wiemy, że nie będziemy zbyt często włosów myć, e, obcina włosy.
Ale zahaczył się o tą ścianę, w ogóle jest oparty o...
Nie, ja nie wiem, co to dobra.
No właśnie jesteś.
No jesteś. Oj, tam troszeczkę.
A kto prowadził?
No jak?
Aleksander! Aleksander!
Nie, nie, na pewno Dorota.
Okazało się, że no nie, nie zawsze to się udaje.
Horror jest normalnie.
Nie, tak.
Słuchajcie, byliśmy dała radę, no.
Nie wyjechał. W życiu.
Najgorzej, że potem masz spuszczone opony. Byliśmy przy tym kampingu, Aleksander mówi, nie, to jest raptem sto dwadzieścia kilometrów do Shark Bay. Ale nie, nie było widać na mapie, że to jest droga kompletnie szutrowa, kompletnie dziurowa, dziurawa.
Piaskowa.
Jechaliśmy tą drogą cztery godziny. A Aleksander non-stop nadawał. To było radio Aleksander. I po prostu nie wiem, jak ja już wysiadłam, ja już byłam tak wściekła, jeszcze żeśmy się zakopali po środku drogi, dwadzieścia pięć kilometrów od tego kampingu i po prostu moja mina chyba no, pokazuje, w jakim byłam humorze.
I tak jest nieźle.
Tysiące kilometrów, czy tam tysiące kilometrów są tylko takie drogi. Dlatego zawieszenia w tych australijskich samochodach, te samochody są wszystkie z napędem na cztery koła, bo inaczej nigdzie się tam nie dojedzie. Nullarbor, e, a jeszcze są dzikie wielbłądy, zapomniałem też o ciężarówkach. E, Nullarbor, to jest Nullarbor, tak?
Tak, to jest Nullarbor.
E, znowu Dorota znalazła camping, że gdzieś tam będziemy. Nullarbor, czyli bez drzew. Jest to pustynia, jest to na samym południu.
Z łaciny wzięte.
Ja Tomek, tobie stamtąd wysyłałem zdjęcie. Tomek Janecki, podróżnik, który lubi Antarktydę. Jest to najbliżej położone miejsce Antarktydy. To jest the Great Australian Bight, gdzie stamtąd już prawie że widać dwa tysiące kilometrów i jest zimno, bo rzeczywiście czuć, że idzie zimna, taka zimna masa powietrza.
Dwa tysiące kilometrów tam.
Haha, tą panią chyba znacie. <laughs> Tego pana też znacie. Pamiętacie, w Atenach też ciągle jadł. A tutaj w środku imprezy mały kącik ze słodkościami. Oczywiście od Lary. I piękny wiosenny obraz Andrzeja w oknie. Specjalnie na tą okazję. Teraz jest już część nieoficjalna.
Kocha cię.
Mimi, zostaw, zostaw Alex w spokoju.
Tylko mała ty. I przeciągamy ręce do jednego boku. Wyciągamy się w jedną stronę, jak najdalej, jak najdalej.
A dzisiaj spacerek nad jeziorem.
Możesz się napić.
<laughs> Z pieskiem o imieniu Dorf. I z Biutą. Tak! Mimi, gdzie ty jesteś? O, ty tutaj jesteś. O, moja grzeczniutka. Tak, zaraz ci rzucę patyka, wiem. Już rzucę ciocia. Ale pięknie. Ale jeszcze aura tutaj totalnie zimowa. Natomiast to, co nas zaciekawiło, to zauważyliśmy i u nas w Gałkowie, i tutaj w Wegrynach, że jest mnóstwo liści z takimi czarnymi plamkami. Tak jakby ktoś te liście pochlapał farbą. I zastanawiamy się, czy to jest jakiś pasożyt, czy to jest jakaś choroba drzew, bo naprawdę tych liści jest bardzo, bardzo, bardzo dużo w, w lesie. Troszeczkę słoneczka by nie zaszkodziło, co?
Tak.
Ale nie jest źle.
Jest tak.
No idziemy, idziemy. Ekipa. <laughs> Co, Biuteczku?
Uspokójcie się, bo będziemy za drogę płacić. Oj.
Kiedyś w lesie też się ganiał z jakimś tam psem i właściciel tego psa.
A kto tutaj czeka na nas w oknie? Co? Wracajcie, wracajcie. No już idziemy. Chodź. Chodź. Moja śliczna. I jednak ostatnia partyjka makao, zanim wyruszymy do Warszawy. No już jak następnym razem będziemy na Mazurach, to będzie pełna wiosna.